Dzień dobry, nazywam się Wiola Wołoszyn. Z wykształcenia jestem logopedą, a właściwie to logopedą i neurologopedą, a przy okazji autorką książek z serii Jano i Wito, które wspierają rozwój mowy, ale nie tylko, bo są też świetną zabawą dla dzieciaków. Do tej pory zostały wydane Jano i Wito w trawie, Jano i Wito w domu, Jano i Wito w lesie, Jano i Wito w mieście. To jest najnowsza Jano i Wito na wsi, ale też była książeczka yy, świąteczna Jano i Wito Zapach Świąt. Ale skupmy się na tej najnowszej. Generalnie wszystkie książeczki są o dwóch braciach. O Jano starszym i młodszym Wito. I oni mają genialne przygody i poznają mnóstwo ciekawych dźwięków, które zachęcają dzieciaki do mówienia. Zobaczcie. Mamy tutaj pełno wyrażeń dźwiękonaśladowczych. Jest hał, hał piesek, jest kotek miał, jest krówka mu i w każdej części jest pełno dźwięków. O, tutaj mamy czu, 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 pociąg. Tutaj mamy ijo, ijo. Które dziecko nie lubi ijo, ijo? W lesie mamy na przykład babcię, która wpadła w pajęczyny i krzyczy ajajaj! Generalnie książki zachęcają maluchów do mówienia, nie tylko przez wyrażenia dźwiękonaśladowcze, ale także dzięki powtórzeniom, bo na każdej stronie, gdzie pojawia się dźwięk, jest ten sam schemat i to naprawdę super wpływa na rozwój mowy dziecka. Taką klamrą, która spina też wszystkie części, jest pytanie o to, czy to będzie dobry dzień. I to jest na każdej pierwszej rozkładówce. Dzieciaki się zastanawiają, czy to będzie dobry dzień, a na końcu okazuje się, że to rzeczywiście był dobry dzień. I y, każda książeczka ma też element sensoryczny, taki dotykowy. Tutaj w tej części mamy akurat włóczkę. Zobaczcie, to jest włóczka. A na końcu z tej włóczki jest zrobiony kocyk. I dzieciaki będą szukać kocyka. Tutaj mieliśmy zaginiony klucz. Oj. Zobaczcie, tutaj są kluczyki, ale brakuje jednego kluczyka. I na końcu znalazł się ten kluczyk u mamy w kieszeni. I to są właśnie te elementy sensoryczne, które mają inną fakturę. Dzieciaki mogą je pomacać. Zobaczcie, w pierwszej części był też element magiczny. Dzieci dotknęły magicznego kamienia.
I zmniejszyły się, dzięki czemu mogły poznawać różne zwierzątka, które mieszkają w trawie. Na końcu musiały z powrotem znaleźć ten kamień, żeby go pomacać i żeby znów się powiększyć. Ale skupmy się na najnowszej części Jano i Wito na wsi. Może Wam przeczytam. Czyli to dom? To dom babci i dziadka. Jano i Wito są w domu babci i dziadka. Babcia i dziadek mieszkają na wsi. A psik! To dziadek. Dziadek kicha, a psik! Ojej, dziadek jest chory. Przykryjmy dziadka kocykiem. Czy to będzie dobry dzień? A to co? Dotknij! I tu dotykamy włóczkę, która jest naprawdę mięciutka. To włóczka! Babcia zrobiła dla dziadka kocyk z włóczki. Ale gdzie on jest? Zawołajmy babcię. Babciu! Czy to kocyk? Nie, to babcia. Babcia chrapie. Ciii, poszukajmy dalej. Miau. O, przepraszam. Hał, hał. Czy to kocyk? Nie, to pies. To pies szczeka. Hał, hał. Ale gdzie jest kocyk? Ko, ko, ko. Czy to kocyk? Nie, to kura. Kura gdacze. Ko, ko, ko. Ale gdzie jest kocyk? Miau, miau. Czy to kocyk? Nie, to kot. Kot miaucze. Miau, miau. Ale gdzie jest kocyk? Tur, tur, tur. Czy to kocyk? Nie, to traktor. Traktor robi tur, tur, tur. Ale gdzie jest kocyk? Kla, kla, kla. Czy to kocyk? Nie, to bocian. Bocian klekocze. Kla, kla, kla. Ale gdzie jest kocyk? Mu, mu. Czy to kocyk? Nie, to krowa. Krowa muczy. Mu, mu. Ale gdzie jest kocyk? Kwa, kwa. Czy to kocyk? Nie, to kaczka. Kaczka kwacze. Kwa, kwa. Ale gdzie jest kocyk? Chrum, chrum. Czy to kocyk? Nie, to świnia. Świnia chrumka. Chrum, chrum. Ale gdzie jest kocyk? Iha! Czy to kocyk? Nie, to koń. Koń rży. Iha! Ale gdzie jest kocyk? Widzisz to? Tak, to kocyk. Znaleźliśmy go. I kocyk też jest taki mięciuśki. Pomóżmy dziadkowi. Sprawmy, aby to był dobry dzień.